Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym vlogu ze Stanów. Jak widzicie, jeszcze trochę pozostałości zimy tu leży. Te kubki jeszcze dłuższy czas się utrzymają, aczkolwiek temperaturę obecnie mam naprawdę bardzo, bardzo milusią. Jest to około dziewiętnastu stopni Celsjusza, także już jest milusio. A dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nowe autko, którym sobie tutaj po tych Stanach podróżuję. E, no, wygodny sedan to to nie jest. E, takie tam maleństwo. Chevrolet Camaro dwa tysiące szesnasty roczek. Także takim e, malutkim urządzonkiem sobie teraz śmigam. No i powiada, poopowiadam trochę o nim. A zainteresowanych serdecznie zapraszam. Prawdopodobnie nie będzie za dużo widać tutaj, bo dach jest, dach jest niziutko. No, fotel też już praktycznie na samym dole, jeszcze troszeczkę mogę. O, no i tyle co mogę. No więc tak, mamy tu dwa tysiące szesnasty roczek Camaro z gadżetami. Wszystkie te pierdółki, takie świecidełka i tak dalej, i tak dalej. O, jeszcze teraz fotelik się dodatkowo ustawia. No cóż, automacik trzy przecinek sześć litra, V sześć, trzysta trzydzieści pięć koni. No typowy Amerykaniec. Z bajerów w środku, z takich tych komfortowych. Standardowy samochód, tak? Klimatyzacja dwustrefowa, klimatronik, grzanie siedzenia, chłodzenie siedzenia tutaj mamy również, zarówno pasażera, jak i kierowcy. Radio multimedialne. Można właściwie te światełka sobie jeszcze konfigurować. To może być na czerwono.
Przyjemny dla oka bajer, przyznam szczerze. No, bajer bardzo przyjemny dla oka. Przyznam szczerze, że mi tutaj jakoś tak ten niebieski podpasował. Pasuje zresztą do deski rozdzielczej. Z gadżetów, e, znaczy z gadżetów, to już nawet nie są gadżety. Opcje ustawiania mm, mil, kilometrów, wszystko jest dostępne z poziomu komputera pokładowego. E, chciałem zmienić tu, widzicie, mam sześćdziesiąt jeden stopni e, Fahrenheita. E, chciałem to zmienić. Nie da się zmienić stricte samych stopni, da się zmienić natomiast e, całość. I nagle uwaga, tu mi się zrobiły kilometry. No, też bardzo fajna, ciekawa opcja. I szesnaście stopni zaczęło pokazywać. Wtedy pokazuje mi spalanie również w, w litrach, a nie w miles per gallon. No ale z uwagi na to, że lubię jednak patrzeć na prędkość w milach, bo znaki są w milach, nie będę tego przeliczał. A więc, więc, więc tak musi zostać. No muszę się do tych Fahrenheitów przyzwyczaić. Z opcji, jakie tu są dodatkowe, co już niestety jest mocno zamordowaniem motoryzacji tych American Muscle, em, ma wbudowany głośnik generujący dźwięk silnika. No, no nie. <laughs> To idzie naprawdę w złym kierunku. Um, no ale, ale co zrobić, no. Gdzieś, gdzieś, gdzieś to, gdzieś to było, gdzieś to było, ja wam to pokażę. Um, hmm, comfort. No jeszcze przyznam szczerze, że nie, mm, jeszcze aż tak go nie, nie rozgryzłem. No nic, musicie mi uwierzyć na słowo, że ma obecnie włączoną, yy, <laughs> włączoną opcję, że generuje dodatkowo dźwięk silnika. Proszę, Engine Sound Management. Jaka różnica? Nie bardzo słychać. Przyznam szczerze, że to w ogóle chyba nie będzie słychać, bo jest mocno wygłuszony. Eee, no ale no taki, tak, taki bajer.
No, no cóż. <laughs> No niestety, tak to już chyba będzie. Już, już stare, piękne silniki V osiem, V osiem odchodzą do lamusa. No, no trochę przykre, jak to się odbywa. No ale cóż zrobić. No co, przejedźmy się, no. Co będziemy gadać na czczo o, o opcjach dostępnych w samochodzie. Z minusów, jaki już zaobserwowałem, nawigacja się nie rusza. Nie, nie da się podwyższyć jej, żeby była tak, żeby można było patrzeć na nią bezpośrednio. Ona jest tak skierowana mocno tutaj w dół, w podłokietnik. Nie wiem dlaczego. No tak już jest, się z tym nie dyskutuje. Maneteczki, e, grzanie kierownicy, no takie standardowe, standardowe pierdółki, które są w każdym innym autku. E, dojdziemy jeszcze do kwestii spalania tych trzech litrów. Przyznam szczerze, że trzy i sześć, trzy i sześć litra V sześć. Przyznam szczerze, że e, <laughs> jestem naprawdę zaskoczony, jak zostało to rozwiązane, w jaki sposób. Standardowa jazda po mieście. E, nie jakieś tam specjalnie e, szalenie palenie gumy, aczkolwiek to mu wychodzi bardzo dobrze. E, standardowa jazda po mieście, uwaga, dziewięć przecinek trzy litra. Myłem go. <laughs> Kałuże to e, robią się przez topniejący śnieg. Ja go umyłem, a tu jak widać, no, <laughs> będzie brudny znowu. dziewięć przecinek trzy litra. No to jest wynik moim zdaniem naprawdę imponujący, jak na trzy przecinek sześć litra. E, wiadomo, jak będziemy tam się dawać dobrze po garach, no to no to urośnie to spalanie, aczkolwiek no, na jazdę taką jak ja jeżdżę moją Beatką trzylitrową e, i osiągam wyniki rzędu dziesięć dwanaście, zale-, zależy od dnia, pory roku, humoru i tak dalej. E, no to tutaj przyznam szczerze, dziewięć i trzy naprawdę imponujące, imponujące. E, co do samego układu jezdnego tego samochodu. Fajnie siedzi na ziemi, trzyma się drogi. Um, opcja, czyli e, usztywnienie, usztywnienie e, kierownicy w czasie jazdy. E, przy niższych prędkościach ona chodzi lżej, przy wyższych prędkościach zaczyna, e, że tak powiem, usztywniać się, czyli, czyli zaczyna robić się twardsza.
Dobre i niedobre. Czasem to denerwuje, aczkolwiek no wiadomo, lepiej jakby jak jeżdżąc, jeżdżąc po autostradzie, lepiej jednak jakby ta kierownica była twardsza. Ale znowuż jak wyłączam tą opcję, to za ciężko mi chodzi kierownica e, na postoju. No, gadżet, do którego trzeba się przyzwyczaić. E, można wszystko to ustawiać z poziomu komputera, także na tyle spoko to jest. No ale tak jak mówię, no niuanse, niuanse. A tym razem nagrywam wieczorkiem, bo akurat tak mi się udało wyjechać na miasteczko. Sporo mam tutaj na razie roboty. Trochę może to się jeszcze uspokoi. A, no właśnie, tryby pracy skrzyni. Dlaczego jeździmy na jakimś turystyku? No, sport. Nie wiem, co daje Snow Ice. Być może mm, chodzi o to, że jeżeli mamy śliską nawierzchnię, to on po prostu zapina dwójkę, tak? Z jedynki, z jedynki raczej nie ruszy. I tutaj pomimo włączonej kontroli trakcji, pomimo e, trybu skrzyni w trybu pracy mm, cruising, tak, do jeżdżenia e, powiedzmy turystycznie bardziej, nie, nie sportowo, e, ten samochód potrafi przy dodaniu gazu no, spalić laczka. No, po prostu system kontroli trakcji aż tak nie blokuje. Nie ma możliwości ustawienia jakichś e, czułości trybu pracy skrzyni, e, trybu pracy nie skrzyni, a, a kontroli trakcji. Po prostu widocznie tak, tak to miało być, że, że jak się chce, to, to można ruszyć spod świateł z piskiem. Nie trzeba czekać na, na znaczy nie trzeba przełączać yy, sobie kontroli, jak chce się tam gdzieś tam przybajerować i ruszyć delikatnie z piskiem. E, właśnie mamy około teraz obecnie szesnastu stopni. E, można zauważyć motocykle już tutaj, można je usłyszeć. Tutaj emisja głośności. Ale ruszył spod świateł, też bym tak chciał, no. <laughs> Jednak niektóre samochodziki naprawdę są tu bardzo, bardzo fajne. Dzisiaj jechało za mną, za mną e, stare Camaro, to takie stare, stare, e, z jednostką V osiem, z tą wolno ssącą jednostką V osiem. No jaki to miało piękny bulgot silnika. No coś pięknego, no naprawdę, rewelacja. Także no niestety idzie to w złym kierunku. E, występuje jeszcze Camaro w wersji, uwaga, V cztery.
Tak, dobrze usłyszeliście, V cztery. E, dwa litry V cztery, podwójna turbina. No nie, no, no nie. Tam to już chyba, nie wiem, kolumny estradowe musieli wsadzić w ten bagażnik, czy, czy gdzie to tam jest, żeby to generowało jakiś tam e, przyjemny dźwięk silnika. No bo, no bo, no nie, nie. No naprawdę, American Muscle umiera. I to, i to widać już, e, już w Stanach, że, że już nie ma tych takich typowych Amerykańców, e, duże, duże silniki, e, ogromne ilości paliwa przelewające się przez te tłoki. No, no nie, idzie to w bardzo, bardzo złym kierunku. Oczywiście ekolodzy teraz krzykną, że nie, przecież dbamy o środowisko. Nie, no tak, oczywiście, tak, tak. No, wracając do, yy, do Camaro i, i Miasto nocą, no niestety nie ma Kodziaka ze mną, a szkoda, a mógłby sobie siedzieć tutaj teraz obok. No cóż, pozdrawiam, ale spokojnie, jeszcze powstanie fajne miasto nocą w Polsce. E, myślę, że Kodziak wie, o co chodzi. <laughs> Fajne, z fajnego samochodu oczywiście. E, także tak, no pomalutku klimatyzuję się z powrotem, bo jak wiecie, byłem w Polsce przez chwileczkę. Klimatyzuję się z powrotem, nadal mam jetlaga, bo jestem tu już, e, już dopiero czwarty dzień, także klimatyzuję się pomalutku. Jetlag jest straszny, powiem wam szczerze, to, to jest, to jest coś, co, to jest coś nieludzkiego. Kiedy budzisz się w środku nocy i, i uważasz, że się wyspałeś, a to jest środek nocy. No nie, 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 nie polecam takie dwa na dziesięć. Um, z gadżetów jeszcze tutaj e, wszystko jest dostępne z poziomu kierownicy. Dzwonienie, wybieranie muzyki, e, wszystkie, wszystkie ustawienia. Prze-, przeciążenia <laughs> możemy sobie ustawić również. <laughs> Nie wiem, czy widzicie, ale tu właśnie mam e, opcję, e, że pokazuje mi, może gdzieś tam przypadkiem złapię. Także tak, ciśnienia, e, temperatura oleju, no, powiedziałem odwrotnie. <laughs> Temperatura skrzyni biegów. No to przeciążonka bardzo fajne. Przy, przyjemna sprawa. Tutaj mamy boczne. Tutaj mamy ten, ten wykresik wzdłużny też. Także, no milusio, wszystko z poziomu kierownicy, nie trzeba wzroku odrywać od, e, od drogi. Możemy sobie wszystko ustawiać e, z poziomu pilociku w kierownicy. Dużo tych guziczków jest. Włącznie tutaj mamy głośność, e, zmianę utworów. No i łopateczki właśnie. Przecież mamy łopateczki. Szóstka, piątka, czwórka, trójka.
Właśnie, ciekawe, czy robi ten międzygaz. Ciekawe, czy to w ogóle słychać będzie. O, znowu jak nie używasz, to ci będzie zmieniał, tak? No, sympatycznie, sympatycznie. No mówię, dźwięk ten, tego silnika. Być może tu już się coś odbyło. Być może... O, się mocno coś odbyło. Hmm. No nic, to pojedziemy w lewo. Um, być może jakby zmienić tutaj e, tłumik, to, to faktycznie mogłoby jeszcze coś uzyskać z tego silnika. No to jest V sześć jednak, jakby nie patrzeć. A my pojedziemy tutaj. E, to jest V sześć, więc prawdopodobnie tu jednak jest, e, jest możliwość uzyskania jakiegoś fajnego dźwięku. No ale to mówię, to trzeba będzie, trza, trzeba by było jakąś modyfikację zrobić. E, no ja nie będę tu modyfikacji robić, samochód nie jest mój, e, jest wypożyczony, także, także, także modyfikować nie będę. Jesus, jaka droga, trzeba stąd uciekać. I tak też zrobimy. W ogóle to nie wiem, gdzie, gdzie tu mnie, gdzie tu mnie wypluje, no ale nic, jedziemy. Jakaś tam nawigacja jest tu. To się gdzieś tam pojedzie. Fajne te domki tu mają, nie? To niby papierowe takie patyczaki, ale, ale, ale przyjemne takie z wyglądu taki old schoolik właśnie amerykański. Papiżone domki. To jak dobrze tupniesz, to, to wpadniesz do piwnicy. A tu pojedziemy. Zobaczymy, co tu się dzieje.
piętnaście mil na godzinę. Widzicie, head-up display w ogóle jest tutaj taki, widzieliście? Nie wiem, czy, nie wiem, czy łapie, bo tu trzeba być stricte, stricte e, wzrok trzeba mieć e, naprzeciw head-up displaya i dopiero wtedy, e, dopiero wtedy widać <clears throat> e, prędkość wyświetlaną na, na szybie. E, bardzo fajna opcja, można tym, można tym regulować, bo wiadomo, różnie to róż, różni kierowcy bywają, więc jedni wyżsi, drudzy niżsi. Więc też, też bardzo fajny bajer. No to, to jest dosyć taki przyjemny bajer. A ten co? No, ciekawa sytuacja, ciekawa. No, może jednak trochę tą kamerkę niżej wezmę. Może teraz będzie jakoś tam lepiej to widać. No, także tak. Także tak sobie tutaj nocą w małej miejscowości w stanie Wisconsin tak sobie nocą tutaj ludzie żyją. Specjalnie dużo się nie dzieje. Jakiś pijany gdzieś se poszedł. Ale się za, za, zaplątałem. Gdzie ja w ogóle jestem? Nie, no pojadę tu w lewo. A co? Um, Teraz pojedziemy prosto, a czemu by nie? No i widzicie, takie tutaj sobie mamy samochodziki różne. Dużo nowych, dużo takich starych. Jest to chyba... Nie wiem, nie wiem, czym to może być pokierowane. Chociaż przyznam szczerze, że tak, lubią, lubią stare te samochody, stare V osiem tutaj. O, jak się uda, a jest duże prawdopodobieństwo, że się uda, to jeszcze motocyklem tu pojeździmy, wiecie? Jeżeli chcecie, to, to stanę na głowie i się uda. Także pojeździmy tu jeszcze motocyklem. A czy chcecie, to możecie dać znaka w komentarzu. O, a teraz gdzie? No to teraz w lewo pojedźmy.
Mm. Dobra, tam coś jedzie. Tam też coś jedzie, ale powinno się udać. No dobra. Jesteśmy gdzieś. Nie wiem, czy było słychać, ale no mówię, no, zwykły wyjazd i zaczyna piszczeć oponami. Hmm. O, i B P mają. A to już chyba o tym wspominałem. Jakaś ciufcia jedzie. Mam wrażenie, że powinienem pojechać tam. Takie mam wrażenie. No ale nic, ale zobaczymy. Tak, tak by było, tak by było wygodniej pojechać tam. Dobra, zrobimy zaraz jakąś zawrotę. Jesus. Kurde, ile tu torów nawalone. Nie mam gdzie tu zawrócić. Dobra, tu zrobimy jakąś taką zawijkę. Kamerka cofania też bardzo fajna opcja. Też ze skrętnymi liniami, które pokazują, jak samochód się ustawi. No te ciufcie tutaj jeżdżą. Jezus Maria, sztywny jest. No to trzeba mu przyznać, że jest moc-, mocno sztywny. Bo, bo, <laughs> jak żaba taka. Bo. <laughs> Nie wiem, czy dobrze będzie ten dźwięk słychać, kurde. Szkoda, że nie, że nie mam dyktafonu. Właśnie, Cash, jak mój dyktafon się sprawuje? <laughs> Szkoda, że nie mam dyktafonu, bo bym wrzucił do bagażnika, może lepiej by było słychać. Co tu się dzieje? Jak ja mam tu jechać teraz? No jest najwyżej wypierdzielę gdzieś pod prąd. Okej, dobra. Tu się coś odbywa. Tu się coś od Janie Pawla. Mhm.
O, tu jakiś klasyk jedzie. Ten, co odwalił właśnie. Ze skrajnie lewej na skrajnie prawą. <laughs> No i właśnie takie klasyki tutaj czasem można trafić. I widać, że to zadbane, bo dużo, dużo... Oni w ogóle tutaj mają taki samochód, który jest ich, ich, e, że tak powiem, e, takim oczkiem w głowie. I mają takiego rumpcia, którym jeżdżą na co dzień i to pordzewiałe takie, to, to się tam ledwo kupy trzyma, no ale tym jeżdżą, bo to jest takie auto na co dzień. I to jest u nich takie dosyć mocno popularne, że właśnie mają, mają jakiegoś tam, e, jakieś swoje oczko w głowie, jakąś korwetę czy coś, coś podobnego. E, mam tu też znajomka, który ma Ferrari, e, Testarossa, także może się uda zagadać z nim odnośnie, odnośnie, odnośnie może jakiejś przejażdżki. Także no, stay tuned, zobaczymy. No i mówię, mają takie dziady właśnie, jakieś tam stare Fordy pordzewiałe i tak, i tak jeżdżą tym na co dzień. No i oczywiście w dużej liczbie domostw również jest motocykl, tak. Tylko dużo, dużo chopperów. E, naj, najbardziej popularny jednak jest tutaj Harley. Um, chciałem też e, ostatnim razem tutaj byłem, się dowiadywałem odnośnie wypożyczania motocykli. No to są w okolicy trzy, wypo-, znaczy trzy salony motocyklowe tutaj tak najbliżej mnie i to są Harley'e. <laughs> Także nie ma żadnej Yamahy, nie ma, nie ma Hondy, nie ma Kawasaki, aczkolwiek te motocykle są na drogach, są dostępne, tylko trzeba jechać do większego miasta po prostu, tam do salonu gdzieś. No, także, także tak to się odbywa. A mówię, a być może uda się tutaj jeszcze nagrać vlogaska z, z jazdy motocyklem. Co ciekawe, w, w stanie Wisconsin nie jest wymagane posiadanie kasku na motocyklu jeżdżąc, także taka ciekawostka. O, gościu się wozi. Muza mu napieprza. No teraz będą takie coraz częstsze widoki, bo się właśnie robi ciepło, także jeżdżą tutaj Amerykańcy, słuchają głośno muzyki, szyby w dół, tak.
Zdarzają się tu wyścigi uliczne, chociaż jest to mocno piętnowane przez policjantów. No ale, ale zdarzają się, tak? E, motocykle tak samo jeżdżą tutaj, słychać, że, że też są wyścigi. Z tym, że tu motocyklami to, to naprawdę takimi tymi sportami to jeżdżą no, no gangi, także to, to też tak różnie z tym bywa, z tymi motocyklami tutaj. No dobra, może już nie będę przedłużał i, i zanudzał. E, powiedzcie mi, jak wam się podobają tego typu vlogi ze Stanów. E, czy, czy chcecie tego więcej, czy chcecie więcej vlogów z Camaro, czy chcecie za dnia, czy w ogóle jak, jak, jak sobie to widzicie? E, jakbyście chcieli to zobaczyć. E, mam, mam dużo czasu wolnego, mogę coś robić. E, znaczy teraz dopiero będę miał trochę więcej czasu wolnego, także mogę coś robić. E, pod, podsyłajcie, co chcecie zobaczyć i, i postaram się, postaram się to dla was uczynić. A tymczasem lecę klasykiem, także jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrybujcie i komentujcie. Zapraszam was również na mojego Facebooka, Instagrama e, oraz stronę internetową wizard onboard kropka p l. A tymczasem żegnam się z wami. Na razie, do następnego, hej!